Urodziłam się w sierpniu 1991 roku, w tym samym czasie, kiedy urodziła się niepodległa Ukraina. Właśnie minęło już 30 lat i dorosło całe pokolenie takich rówieśniczków, wśród których jestem.
14 marca mieszkanie mojej rodziny było spalone, po prostu zniesione przez ogień. No i nie mieliśmy wyboru i poszliśmy do piwnicy, gdzie zostaliśmy na tydzień prawie, w ogóle bez żywienia.
Nie mogłam zostać w domu, nie mogłam zajmować się tym, czym zajmuję się codziennie, tak? No i z swoimi kolegami, swoimi przyjaciółmi przyjęliśmy taką decyzję, nie my potrzebni temu Majdanu, a on potrzebny nam, żeby realizować to, czego pragnie wszystki nasz kraj, tak? Wejście do Unii Europejskiej.
Ja przyjechałam do Polski, ponieważ mi się wydaje, że ludzie, którzy mają jakieś ambicje, marzenia, plany, spotykają się z krajem, który ma potencjał i ma możliwości i wtedy budzi się po prostu niezwykła taka więź, niezwykła przyjaźń i możliwości. Tak? Ja zawsze mówiłam, że Warszawa i Polska dla mnie to jest ocean możliwości.
Polska wspiera i pomaga jak nikt.
Ja myślę, że już nie ma tego podziału na, powiedzmy, geograficznie na wschodnią, zachodnią Ukrainę, że to się zmieniło, szczególnie tak bardzo silnie zaczęło się zmieniać po Majdanie i rewolucji Godności.
Jesteśmy państwem, które ma prawo decydować, w którą stronę chce dążyć.
I ja absolutnie wierzę, że to jest moment przełomowy, że tak jak było kiedyś, już nigdy nie będzie. My będziemy się rozwijać coraz lepiej, co miesiąc lepiej. Oczywiście jak skończy się wojna, ja widzę kwitnącą Ukrainę, silną, z możliwościami.